Wyobraź sobie świat, w którym większość ludzi działa niczym marionetki, sterowane przez natychmiastowe pragnienia. Fast foody, krótkie filmiki, przelotne relacje, a nawet cyfrowe uzależnienia – wszystko to funkcjonuje według jednej zasady. Im łatwiej coś skonsumować, tym łatwiej nad tym zapanować. Ale co by się stało, gdyby pewna grupa mężczyzn postanowiła wysiąść z tej karuzeli? Nie jedzą tego, co dyktuje im reklama, nie oddają swojej uwagi chwilowej przyjemności, zamiast tego zatrzymują w sobie pierwotną energię, którą Jung nazywał libido. Nie tylko seksualne pragnienie, ale życiową siłę mogącą zostać przekształconą w twórczość, wolę i wizję. I to właśnie czyni ten pomysł niebezpiecznym w oczach współczesnego systemu. Nie dlatego, że dotyczy seksu, lecz dlatego, że uderza w sam fundament społeczeństwa konsumpcyjnego. W przekonanie, że człowiek musi nieustannie szukać spełnienia na zewnątrz. Mężczyzna, który potrafi zatrzymać energię, który karmi nią swoją koncentrację i wewnętrzną siłę, staje się jak program, którego nie da się przewidzieć ani kontrolować. Zauważ różnicę. Pierwszy typ mężczyzny, gdy czuje nudę, godzinami przewija telefon. Gdy czuje lęk, rzuca się w zakupy. Gdy stres, szuka taniej ulgi. System ma nad nim tysiące przycisków. Drugi w tych samych chwilach zatrzymuje się, siedzi w ciszy, obserwuje i przemienia napięcie w twórczy ogień. Nad nim system traci władzę. Historia zna takich ludzi. Wielu liderów duchowych, artystów czy naukowców chroniło swoją wewnętrzną energię dzięki dyscyplinie. Nikola Tesla, człowiek, którego wizje wyprzedzały epokę, wierzył, że wstrzemięźliwość w życiu seksualnym daje mu skupienie i niezwykłą kreatywność. Można się spierać, czy miał rację, ale jedno jest pewne – jego intelektualne dziedzictwo wciąż zadziwia i inspiruje. Patrząc oczami Junga, można by powiedzieć, że Tesla uprawiał pewną formę alchemii psychicznej. Przemieniał energię instynktów w wizję wykraczającą poza granice czasu. I co to oznacza w skali społecznej? Mężczyzna, który zna moc zatrzymanej energii, przestaje być idealnym klientem. Nie kupuje złudzenia szczęścia w nowym gadżecie, w luksusowej podróży czy w krótkim romansie. Odnalazł pełnię w sobie. A to sprawia, że cała maszyna konsumpcji zaczyna się chwiać. Najbardziej przerażające dla systemu nie jest jednak samo wyrzeczenie. To lustro, które taki człowiek nieświadomie stawia innym przed oczami. Jego samokontrola obnaża cudze zniewolenie. Jego spokój uwydatnia cudzy chaos. Jung pisał o cieniu. O tym, co tłumimy i chowamy w nieświadomości, a gdy spotykamy kogoś, kto z tym cieniem się pojednał, nasz własny musi wyjść na powierzchnię.
Dlatego właśnie decyzja, by zatrzymać w sobie energię życia, jest aktem rewolucyjnym, nie tylko osobistym wyborem, to krok pod prąd rzeki, w której płynie całe społeczeństwo. I tu rodzi się pytanie. Czy współczesny mężczyzna jest gotowy zapłacić cenę tej samokontroli w zamian za źródło siły, którego żaden system nie zdoła mu odebrać? Kiedy mężczyzna uczy się zatrzymywać swoją wewnętrzną energię, staje się zagadką. Jego nieprzewidywalność nie wynika z dziwacznego charakteru, lecz z faktu, że nie reaguje już na dobrze znane guziki, które zwykle uruchamiają ludzkie zachowania. We współczesnym świecie większość reakcji człowieka daje się przewidzieć. Dotknij strachu, a odpowie ucieczką. Dotknij pragnienia, natychmiast rzuci się w konsumpcję. Dotknij niepewności i zacznie szukać potwierdzenia na zewnątrz. To są psychologiczne skróty, które reklama, media, a nawet polityka wykorzystują do perfekcji. Ale gdy mężczyzna zatrzymuje energię i przekształca ją, te przełączniki przestają działać. Nie reaguje już gniewem na prowokacje, nie daje się zwabić tanim obietnicom przyjemności, nie żyje pod presją cudzej opinii. W oczach systemu taki człowiek jest groźny, bo wymyka się mapie kontroli. Pomyśl o sytuacji z własnego życia. Spotkałeś kiedyś człowieka tak spokojnego, że aż cię to irytowało? Może nauczyciela, trenera albo kolegę z pracy. Próbowałeś go sprowokować, nacisnąć, a on pozostał niewzruszony, bez wybuchu, bez obrony. Tylko cisza i obserwacja. To uczucie przypomina uderzenie pięścią w próżnię. Mężczyzna, który zatrzymuje energię, działa podobnie. Nie wchodzi w role i scenariusze, które świat próbuje mu narzucić. Jung pisał, że kiedy energia instynktów zostaje wstrzymana i przemieniona, człowiek wkracza w wyższy poziom świadomości. Reaguje nie instynktem, ale wyborem, a wybór czyni go nieprzewidywalnym. Przykład? Cesarz rzymski i stoicki filozof Marek Aureliusz. Żył w świecie spisków, gdzie każda oznaka gniewu czy lęku mogła zostać użyta przeciwko niemu. Zamiast reagować, ćwiczył ciszę wewnętrzną. Zatrzymywał energię, by obserwować i działać świadomie. Spiskowcy wokół niego frustrowali się, bo nie mogli przewidzieć jego ruchów. W perspektywie jungowskiej Aureliusz był wzorem tego, jak zatrzymana energia czyni człowieka siłą, której nie da się ujarzmić.
Ale to nie wszystko. Taki mężczyzna staje się odporny na manipulacje. Pomyśl o reklamach, obiecujących, że będziesz szczęśliwszy, atrakcyjniejszy, silniejszy, jeśli tylko kupisz ten produkt. Cała ta gra opiera się na poczuciu braku. Ale człowiek, który odnalazł źródło siły w sobie, widzi od razu, to tylko iluzja. Nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia, by czuć się pełnym. Spójrz na relacje międzyludzkie. Ilu mężczyzn gubi się w kilku obietnicach, w jednym uwodzicielskim spojrzeniu? Manipulacja działa tylko wtedy, gdy w środku zostaje pustka do wypełnienia. Ale jeśli energia została przemieniona w twórczość, dyscyplinę i ambicje, te spojrzenia i słowa stają się jak dym. Jung pisał, że ego daje się porwać iluzji, lecz głębsze centrum, jaźń, pozostaje nietknięte. Mężczyzna zatrzymujący energię robi krok ku tej jaźni, a wtedy staje się odporny na gry, które łamią słabsze ego. To przypomina historię ze sportu. Muhammad Ali, legenda boksu, zapytany kiedyś, jak wytrzymuje psychiczne prowokacje rywali, odpowiedział: „Nigdy nie pozwalam, by przeciwnik dosiągł mojego umysłu, bo gdy umysł się chwieje, ciało też upada”. Ali nie mówił wprost o energii czy transformacji libido, ale jego dyscyplina i kontrola wewnętrzna pokazują to samo. Człowiek, którego nie można zmanipulować z zewnątrz, staje się panem ringu i własnego życia. Patrząc przez pryzmat Junga, mężczyzna, który zatrzymuje energię, stopniowo wyplątuje się z sieci manipulacji. I to właśnie to napawia system lękiem. Bo kiedy człowieka nie da się poruszyć ani strachem, ani pożądaniem, wszystkie narzędzia władzy, od reklam do powierzchownych relacji, tracą moc. Taki mężczyzna staje się naprawdę wolny, a w świecie zbudowanym na kontroli, wolność jest największym zagrożeniem.
Jednym z powodów, dla których współczesne społeczeństwo lęka się mężczyzn potrafiących zatrzymać energię, jest fakt, że stają się oni bezpośrednim zagrożeniem dla gospodarki konsumpcyjnej. Spójrz prawdzie w oczy. Cały system ekonomiczny, w którym żyjemy, opiera się na jednym prostym założeniu. Im więcej ludzi czuje brak, tym więcej ludzi kupuje, aby go wypełnić. Każdy produkt, każda usługa, każda nowa aplikacja powstają na bazie tego samego komunikatu. Nie jesteś jeszcze wystarczający. Potrzebujesz czegoś z zewnątrz, aby poczuć się kompletnym. Ale gdy mężczyzna zatrzymuje energię, pierwsze, co się zmienia, to jego wewnętrzne poczucie. Zaczyna dostrzegać, że on sam już jest pełny.
I to odkrycie sprawia, że w oczach systemu staje się fatalnym konsumentem. Widać to gołym okiem w codziennym życiu. Mężczyzna, który nie potrafi jeszcze zatrzymać energii, łatwo wpada w nudę i niepokój. Wtedy reklama nowego telefonu, drogich butów czy luksusowych wakacji natychmiast wypełnia pustkę. On wydaje pieniądze nie dlatego, że potrzebuje, lecz dlatego, że liczy, iż przedmiot da mu chwilową ulgę. Ale ten, który nauczył się transformować energię, zamiast uciekać na zewnątrz, kieruje się do wewnątrz. Czuje pustkę? Trenuje, tworzy, czyta, medytuje. Nie potrzebuje zakupów, by się ukoić, bo energia została przekształcona w źródło, które odżywia go od środka. Przypomina to historię Mahatmy Gandhiego. W walce o niepodległość Indii sprzeciwiał się nie tylko polityce, ale też ekonomii. Wzywał ludzi, by sami tkali ubrania, zamiast kupować przemysłowe towary z Anglii. To nie była tylko oszczędność, to był manifest. Nie jesteśmy już zależni od systemu, który sztucznie wytwarza poczucie braku. Z perspektywy Junga można powiedzieć, że Gandhi obudził wewnętrzną siłę całego narodu. Zamiast tracić energii na pogoń za obcymi potrzebami, przekształcili ją w moc samostanowienia. Na poziomie jednostki mężczyzna zatrzymujący energię robi dokładnie to samo. Odmawia bycia pionkiem w maszynie konsumpcji i buduje własne zasoby. Dlatego współczesne kampanie reklamowe tak chętnie uderzają w słabości mężczyzn. Zwróć uwagę, kosmetyki, suplementy, elektronika, aplikacje randkowe, wszystkie niosą ukryte przesłanie. Nie jesteś dość męski, nie jesteś dość atrakcyjny, nie jesteś dość silny, ale oto produkt, który uczyni cię wystarczającym. Ale mężczyzna, który zatrzymuje energię, spogląda w lustro i widzi prawdę, jego wartość nie zależy od żadnego przedmiotu. Nie musi kupować, by udowodnić sobie własną siłę, nie potrzebuje krótkiej przygody, by poczuć, że istnieje. Dla systemu konsumpcji taki człowiek jest jak uszkodzona maszyna. Nie reaguje na bodźce reklamowe, nie wydaje bezmyślnie pieniędzy i właśnie dlatego jest groźny. Widzimy to także w współczesnych przykładach. Młodzi przedsiębiorcy, którzy wybierają minimalizm, zamiast gonić za zakupami, zachowują tylko to, co naprawdę niezbędne, a całą energię inwestują w tworzenie i rozwój firm. Wielu z nich mówi otwarcie, to właśnie powściągliwość w konsumpcji daje im skupienie i zasoby do wielkich projektów. To jest praktyczna realizacja jungowskiej idei przemiany libido z rozproszonego pragnienia w skoncentrowaną siłę twórczą.
A nawet zwykli ludzie potrafią tego doświadczać. Ktoś, kto dawniej był uzależniony od gier komputerowych czy mediów społecznościowych, dzięki dyscyplinie w zatrzymywaniu energii zaczyna odkrywać, że traci zainteresowanie pustymi godzinami przed ekranem. Zamiast tego uczy się nowych umiejętności, ćwiczy ciało, buduje prawdziwe relacje. Dla gospodarki to strata, bo nie zasila już miliardowych zysków z nawykowej konsumpcji, ale dla niego samego to prawdziwa wolność. I tu leży sedno. Mężczyzna, który zatrzymuje energię, nie tylko podważa kilka reklam czy produktów, on uderza w fundamenty całej ekonomii opartej na lęku i nieskończonym pożądaniu. Pokazuje, że szczęście i siła nie leżą w najnowszych gadżetach, lecz w umiejętności panowania nad sobą. A gdy coraz więcej mężczyzn budzi się w ten sposób, system będzie musiał spojrzeć w twarz prawdzie, że cała konstrukcja konsumpcji, wydająca się nie do ruszenia, może zatrząsnąć się w posadach.
Kiedy mężczyzna zatrzymuje swoją energię, przemiana nie kończy się wyłącznie na jego wnętrzu i nawykach konsumpcyjnych. Ona zaczyna przenikać do jego relacji. I właśnie tutaj pojawia się największe wyzwanie dla społeczeństwa, ale też dla najbliższych. Bo ta samokontrola działa jak lustro, odbija brak kontroli innych, ich wewnętrzny chaos i puste przestrzenie, które tak usilnie próbują ukryć. Wyobraź sobie zwykłą scenę. Wchodzisz do pokoju, gdzie wszyscy mówią głośno, porównują się, spierają, każdy chce udowodnić swoją rację. A pośród tego zgiełku siedzi mężczyzna, milczący. Jego spojrzenie jest jasne, spokojne, nie daje się wciągnąć w grę ego. On wybiera obserwację. I nagle inni zaczynają czuć się nieswojo. Dlaczego on nie reaguje? Dlaczego nie musi niczego udowadniać? W tej chwili wielu odkrywa, że ich własna głośność to tylko zasłona, próba zakrycia wewnętrznego lęku. A mężczyzna, który zatrzymuje energię, nie musi niczego wskazywać. Sama jego obecność już odsłania ich słabość. Carl Jung powiedział kiedyś, że każdy z nas nosi w sobie cień, tę część instynktów i słabości, której staramy się nie zauważać. Gdy spotykamy kogoś, kto potrafił oswoić swój własny cień, nie możemy uniknąć konfrontacji z naszym. Mężczyzna, który zatrzymuje energię, zrobił już ten krok. Nie ucieka od pragnień, lecz uczy się je przekształcać. Dlatego obok niego inni uświadamiają sobie, że wciąż są kontrolowani przez własne, nieokiełznane popędy. I właśnie to rodzi dyskomfort. Nie przez to, co robi, lecz przez to, co w nas samych ujawnia jego obecność.
Historia zna takich ludzi. Weźmy choćby Sokratesa. Nie pisał ksiąg, nie nauczał w tradycyjny sposób. On tylko rozmawiał, zadawał pytania. A jednak wielu, którzy z nim obcowali, czuło się obnażonych, bo Sokrates zmuszał ich do spotkania z własnymi sprzecznościami. Nie musiał krytykować, wystarczała jego przenikliwa obecność, by zachwiać fałszywym poczuciem pewności. Mężczyzna, który zatrzymuje energię, działa podobnie. Nie potrzebuje sporów ani dowodów. Jego cisza i samokontrola sprawiają, że powierzchowne relacje po prostu nie mają racji bytu. Najmocniej widać to w miłości i relacjach między kobietą a mężczyzną. Ten, kto nie zna sztuki zatrzymania energii, łatwo daje się uwieść powierzchownej atrakcyjności. Gotów jest poświęcać czas, pieniądze, a nawet własną godność, byle tylko utrzymać czyjąś uwagę. Lecz kiedy mężczyzna zaczyna chronić swoją energię, uświadamia sobie własną wartość, nie godzi się już na związki, które istnieją tylko po to, żeby karmić czyjeś ego albo wysysać jego siły. Szuka więzi głębokiej, takiej, której obie strony wzajemnie się karmią i rozwijają. I właśnie to czyni go zagrożeniem dla relacji płytkich, które wypełniają współczesny świat. Bo tam, gdzie króluje handel uwagą czy wymiana emocji za korzyści, on nie da się kupić. Spójrzmy na tych, którzy podnieśli poprzeczkę naprawdę wysoko. Lew Tołstoj, wielki pisarz rosyjski, w późniejszych latach życia praktykował ogromną wstrzemięźliwość, nie tylko w seksualności, lecz także w jedzeniu i stylu życia. Wierzył, że dopiero wtedy, kiedy człowiek panuje nad pragnieniami, może żyć w prawdzie i sensie. I choć wielu uważało go za skrajnego, duchowy ślad Tołstoja pozostał, bo nie pozwolił, by chwilowe zachcianki zdefiniowały jego istnienie. Ale nie trzeba patrzeć na wielkich. Wystarczy zobaczyć zwykłych mężczyzn, którzy decydują zakończyć toksyczne relacje. Zamiast kurczowo trzymać się tego ze strachu przed samotnością, odchodzą. Wiedzą, że ich energia jest zbyt cenna, by ją marnować. To nie chłód. To najwyższy akt szacunku wobec siebie i zarazem ciche wyzwanie wobec innych. Albo się zmienisz, albo znikniesz z mojego życia. Kiedy mężczyzna podnosi własne standardy, zmusza otoczenie, by zajrzało w lustro. To właśnie ta niebezpieczna siła, bez przemocy, bez presji, potrafi rozbić słabości, na których opiera się społeczna stagnacja. Bo mężczyzna, który zatrzymuje energię, nie zmienia tylko siebie, on zmienia całe otoczenie. Nie daje się już wciągnąć w powierzchowne związki. Staje się wyzwaniem dla fałszu, który tak chętnie akceptują.
A w świecie, gdzie relacje często budowane są na egoizmie i wymianie interesów, on nie da się kupić. Przypomina inny powiew. Przypomina, że wciąż istnieje droga. Droga samokontroli, prawdy i prawdziwego połączenia.
Kiedy spojrzymy na całą tę drogę, staje się jasne jedno. Zatrzymywanie energii nie jest tylko osobistym nawykiem. To cicha, ale potężna forma sprzeciwu wobec systemu, który został stworzony po to, by wysysać mężczyzn od środka. W świecie, gdzie wszystko zachęca do rozproszenia, od krótkich filmików, które kradną twoją uwagę, po puste relacje, które wyczerpują, decyzja, by zatrzymać, zgromadzić i przekształcić własną energię, staje się aktem rewolucyjnym. Carl Jung nazwał ten proces psychologiczną alchemią. Zamiast spalać energię w chwilowych przyjemnościach, człowiek może przemienić ją w coś cenniejszego – wolę, twórczość, wizję. Mężczyzna, który uczy się zatrzymywać swoją siłę życiową, w rzeczywistości kuje złoto w swojej duszy i w efekcie staje się kimś nowym, niepodatnym na manipulacje pragnieniami, nie sterowanym przez lęki, nieporywanym przez hałas społeczeństwa. Pomyśl o tych, których już wspomnieliśmy. Tesla, Marek Aureliusz, Gandhi, Mohamed Ali, Tołstoj. Każdy z nich na swój sposób praktykował niezwykłą formę samokontroli, przemieniając instynktowną energię w siłę twórczą lub duchową. Nie byli doskonali, ale ich dyscyplina i determinacja uczyniły z nich postaci ponadczasowe. Bez tej wewnętrznej samokontroli być może nie mielibyśmy ani ich wynalazków, ani idei, ani ruchów, które odmieniły bieg historii. Lekcja, jaką możemy z tego wyciągnąć, nie sprowadza się do wąskiego powstrzymywania się. Sedno tkwi w czymś głębszym, w uświadomieniu sobie, że twoja energia jest najcenniejszym skarbem. Możesz ją spalić w chwilowych zachciankach albo zatrzymać, pielęgnować i zamienić w siłę, która wyniesie cię na nowy poziom. To wybór ostateczny. Albo pozwolisz systemowi ciągle cię drenować poprzez powtarzające się pragnienia, albo staniesz się panem samego siebie i niekończącym się źródłem twórczości. Ta droga nie jest łatwa. Spotkasz samotność, bo niewielu zrozumie, dlaczego idziesz pod prąd. Spotkasz kpinę, bo społeczeństwo nie czuje się komfortowo wobec mężczyzny, który odmawia uczestniczyć w znanych wszystkim grach. I nieraz zmierzysz się z własnym wnętrzem, gdy instynkt będzie ci szeptał, by sięgnąć po szybką ulgę. Ale to właśnie w tych chwilach kryzysu dostrzegasz różnicę. Im bardziej zatrzymujesz i transformujesz, tym stajesz się silniejszy, bardziej przejrzysty, bardziej nieugięty.
Wyobraź sobie młodego chłopaka, uzależnionego od gier i mediów społecznościowych. Każdy dzień spalał przed ekranem. Kiedy zaczął praktykować zatrzymywanie energii, na początku przeżywał szok, nudę, natrętne pragnienia, chęć poddania się. Ale z każdym dniem zaczął wykorzystywać ten czas inaczej. Ćwiczył, uczył się języków, próbował pisać. Po kilku miesiącach zobaczył, że nie jest już tym samym człowiekiem. Stare nawyki zniknęły, a w ich miejscu pojawiła się kreatywność i nowa wiara w siebie. Nie musiał być Teslą ani Gandhim, by udowodnić swoją wartość. Samo zatrzymanie i przekształcanie energii odmieniło jego życie. I tu kryje się ostatnia lekcja. Mężczyzna zatrzymuje energię nie po to, by stać się kimś niezwykłym, lecz by wrócić do swojej prawdziwej, pierwotnej siły. W świecie, gdzie rozproszenie i zużywanie uważa się za normę, koncentracja i samokontrola stają się supermocą. A ta moc nie jest dana z zewnątrz. Ona od zawsze jest w tobie. Czeka tylko na twój wybór. Więc jeśli teraz słuchasz tych słów, zadaj sobie pytanie, dokąd każdego dnia płynie twoja energia? Czy rozpływa się w chwilowych zachciankach, czy gromadzi się w tobie, by budować silniejszą, twórczą wersję siebie? Odpowiedź leży w twoim wyborze. Jung przypomniałby ci, że każda droga rozwoju zaczyna się od pojednania z własną energią. I tylko wtedy, kiedy nauczysz się ją zatrzymywać, transformować i panować nad nią, naprawdę wejdziesz na ścieżkę stawania się najmocniejszą wersją samego siebie.